dziesięć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jedziemy. sto łukiem. Hamowanie dwa plus prawy długi zahacz za. Przechodzi pięć plus lewy. sto. Wzdłuż cztery prawy długi, koniec in. Do morze cztery lewy ważny. trzysta łukiem. sto trzydzieści siedem prawy in. Schamuj dziewięćdziesiąt sześć minus lewy zacisk cztery. pięćdziesiąt pięć plus lewy krótki i hamowanie pięćdziesiąt najedź dwa prawy średni in. Do dwa minus lewy długi. pięćdziesiąt trzy plus prawy średni późno tul. osiemdziesiąt trzy plus prawy krótszy zahacz. sześćdziesiąt późny cztery minus lewy tul. Po pięćdziesiąt pięć minus lewy średni. pięćdziesiąt schamuj bardzo późny dwa plus prawy in. Do dwa lewy długi ważny. Przechodzi pięć prawy długi, otwiera i zamyka. sto dwadzieścia prostój. siedem minus prawy krótki, przechodzi siedem lewy krótki, sto szczyt, sto osiemdziesiąt, schamuj pięć minus lewy, późny zacisk, sharp i sześć prawy, dwieście dwadzieścia prostój. Hamowanie pięć prawy out do dwa prawy długi, koniec tul. dziewięćdziesiąt pięć minus lewy, osiemdziesiąt cztery plus prawy krótszy, może flat, osiemdziesiąt, hamowanie dwa minus lewy, nawrót ważny, czterysta. siedem prawy krótki, do sześć lewy i sześć plus prawy, sto sześćdziesiąt, hamowanie szykana od lewej, dwieście łukiem, sześć minus prawy średni out, sto dwadzieścia schamuj, pięć prawy podbija, przechodzi sześć minus lewy, do pięć plus lewy, bardzo długi, sto dwadzieścia, sześć minus prawy, bardzo długi, pamiętasz?
dwieście pięćdziesiąt. Hamowanie szykana od lewej. trzy minus prawy do dwa lewy do prawy. siedemdziesiąt pięć plus prawy bardzo długi, pamiętasz? Do sześć minus lewy. Po sto shamuj cztery minus lewy średni, zahacz za. pięćdziesiąt sześć prawy średni. sto dwadzieścia wczesne hamowanie, trzy prawy długo otwiera. Przechodzi pięć lewy. dziewięćdziesiąt pięć plus prawy krótszy i wczesne hamowanie trzy prawy do dwa minus lewy długi. sto czterdzieści. Najedź sześć minus lewy średni do pięć plus prawy krótki podbije. dwieście. Hamowanie pięć prawy krótki do dwa plus lewy długi ślisko. osiemdziesiąt sześć prawy długi i siedem lewy długi, hamowanie pięćdziesiąt trzy plus prawy tul. Do cztery lewy krótszy nie ciąć. sto. Przed siedem lewy, hamowanie sześćdziesiąt dwa prawy długi ślisko i lewy. pięćdziesiąt siedem prawy krótki, dwieście dwadzieścia podbija. Hamowanie pięć lewy krótki, pięćdziesiąt dwa prawy długi. Do dwa minus lewy długi. osiemdziesiąt łukiem. Ok.
Ile?
cztery czterdzieści osiem.